Cześć, zrób ze mną smaczne i pożywne śniadanko. Będą nam potrzebne następujące składniki. Awokado, jajeczka dwie sztuki, chlebek żytni, który kupicie na przykład w Biedronce, masło klarowane, z przypraw będziemy potrzebować soli, pieprzu i miodu. My mamy taki swój własny, mamy własne pszczółki. Następnie bierzemy deseczkę, kroimy sobie awokado na pół, bierzemy tą połóweczkę, w której nie ma pestki, żeby ta z pestką była dalej świeża. Wyciągamy sobie awokado najlepiej dużą łyżką do miseczki, a następnie będziemy sobie to awokado ugniatać widelczykiem, dodamy tam miodu. I już gotowe kromki wyjmujemy na nasz talerzyk. Następnie będziemy je smarować naszą pastą z awokado. Pięknie to wszystko pachnie, ten chlebek, który jest już ciepły, to awokado z dodatkiem miodu i soli to po prostu niebo. Jeśli nie próbowaliście, to naprawdę bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Tą pastę można też na inne rzeczy sobie brać lub na wynos. Jak po, troszeczkę dodacie jeszcze soku z cytryny, to on dłużej wytrzyma i nie będzie ciemnieć to awokado, także spokojnie na drugie śniadanie również będzie się nadawać. No i wkładamy nasze jajeczka. Tu musimy troszkę ostrożnie, żeby nam się te żółtka nie wylały. No tutaj widać, że lekko <laughs> gdzieś miałam wpadeczkę z tym jednym jajkiem, ale tak się prezentuje nasze śniadanko. Życzę Wam smacznego. Dajcie znać, czy już takie śniadanko jedliście. Jest bardzo, bardzo pożywne i syci.